Spieszę się, bo muszę szybko nadać przesyłkę, także idę wydrukować list przewozowy. Słuchajcie, muszę coś szybko wydrukować, ale na szczęście list przewozowy. Na szczęście mogę to zrobić z poziomu aplikacji. Klikam. Dobra, jest, teraz tylko to przykleić na paczkę. I tak wygląda większość poranków moich w Technostrefie, które zazwyczaj są związane z drukarką i z drukowaniem listów przewozowych albo innych rzeczy. Wiedzieliście, że pierwsza maszyna drukarska została wynaleziona w Chinach około 600 roku naszej ery, a w Europie druk pojawił się dopiero w XV wieku? No i to za sprawą tego znanego wam wszystkim z historii pana, Gutenberga. A jeśli chodzi o druk cyfrowy, który towarzyszy nam już po dziś dzień, to ten pojawił się dokładnie w 1938 roku, najpierw jako kserokopiarki, a w latach 80. ubiegłego wieku przybrało to wszystko formę znanych nam do dzisiaj drukarek. W naszej pracy, czyli w nagrywaniu filmu, dość sporo drukujemy różnych rzeczy, jakieś umowy, jakieś scenariusze, kiedy czasami wychodzimy nagrywać w teren, to mamy to wszystko na papierze, więc potrzebna nam jest drukarka. Drukarka czy urządzenie wielofunkcyjne, które jest niezawodne i którego nie trzeba cały czas napełniać tuszem albo wymieniać w nim kartridży i tak dalej. I na przykład taka drukarka jak HP Smart Tank 580 pozwala wydrukować nawet do 18 tysięcy stron. Taki wynik robi wrażenie, nawet jeżeli ta liczba miała być troszeczkę mniejsza. A co się stanie, kiedy tusz w drukarce się skończy? Czy trzeba wtedy iść kupić nowy cartridge albo toner? No nie. Buteleczki możemy wykorzystać w każdej chwili do napełnienia pojemników na tusz, które są na stałe zamontowane w drukarce. No i jedyną rzeczą, którą po prostu musimy kupować, no to jest właśnie atrament w takiej formie płynnej w butelce i bez żadnego ubrudzania się po prostu dopełniamy dany tusz, którego nam aktualnie brakuje. Po otwarciu przedniej klapy drukarki tutaj ukazują nam się takie, no właśnie, co to jest? Wydawałoby się, że są to kartridże, ale nie. Są to pojemniczki wbudowane na stałe, które mają tutaj takie zamknięcia, a po ich otwarciu ukazuje nam się otwór, do którego wlewamy za pomocą odpowiedniej buteleczki. Tam się buteleczki znajdują. No i w ten sposób nie wymieniamy żadnych kartridży, tylko dolewamy ten tusz, który nam jest potrzebny. I jakby ktoś z Was to robił, no to oczywiście do zestawu dołączona jest cała instrukcja obsługi, jak napełniać, jak w ogóle pierwszy raz skonfigurować taką drukarkę. No ale jest oczywiście aplikacja HP Smart, która również Wam będzie dawać tutaj całą instrukcję, jak to wszystko zrobić, a w tym przypadku jak napełnić pojemniki z tuszem, które napełnia się przygotowanymi wcześniej uprzednio buteleczkami. Otwieramy buteleczkę, ona jest tutaj zabezpieczona. Przechylamy buteleczkę, no i musimy się przebić.
O, no i proszę. I się leje samo. Też w aplikacji jest powiedziane, że w tej buteleczce po prostu trochę tego tuszu jeszcze zostanie. Na przyszłość możemy ją sobie zakręcić i po prostu dolać, kiedy już nam się trochę tego tuszu skończy. No faktycznie się nie ubrudziłem. I faktycznie coś... Oj, dużo nawet tego tuszu tu zostało w środku. No i jak widzicie, dłonie nie są ubrudzone, więc chyba git. Prowadzenie firmy, szczególnie w Polsce, jak wiecie, wiąże się z wieloma wyzwaniami. Zresztą nie bez powodu są takie memy jak te.
Co?
Czasy kryzysu, inflacji i tak dalej, każdy szuka, jak tu uciąć koszty. No i panuje takie przekonanie, że drukarka może i sama w sobie jest tania, ale późniejsza jej eksploatacja jest bardzo droga. Na przykład firma HP oferuje tutaj dwa rozwiązania. Pierwszym z nich jest subskrypcja na tusze HP Instant Ink, o której szerzej opowiadałem w innym odcinku. To rozwiązanie ma swoje zalety, ale ja dziś opowiem Wam o czymś zupełnie innym, czyli o butelkach z atramentem. Mają one dużą pojemność, dzięki czemu pozwalają na wydrukowanie wielu stron, tym samym nie trzeba martwić się, czy tuszu wystarczy. Butelek można mieć kilka w zapasie i napełniać drukarkę wtedy, kiedy zajdzie taka potrzeba. No to na ile właściwie wystarcza taka jedna butelka czarnego tuszu? Ano na wydrukowanie do 6000 stron, oczywiście w zależności od tego, jaki to jest zadruk. Niemniej mówiłem Wam, że taka drukarka może wydrukować nawet 18 000 stron. Ano to dlatego, że kiedy ona do Was przychodzi nowa, w takim zresztą oto pudełku, no to przychodzą do Was nie jedna, nie dwie, a trzy buteleczki tuszu. Producent sprawdził, że maksymalnie to urządzenie, czyli HP Smart Tank 580, jest w stanie wydrukować z takich trzech buteleczek czarnego tuszu nawet do 18 tysięcy stron. Zestaw startowy zawiera także trzy tusze kolorowe. Drukarka pozwoli na zadrukowanie do 6000 stron w kolorze. Ale wiadomo, tusze to nie wszystko, zaraz będziecie pisać o kosztach energii. Tutaj też ciekawostka, bo wiele drukarek po prostu jeżeli je się włączy, to one cały czas zostają włączone. No i wiadomo, taka drukarka też prądu trochę pobiera i mi się bardzo często zdarzało zapomnieć wyłączyć drukarki. Także zbawienna jest tutaj funkcja auto on-off. Dzięki temu nie musimy się martwić, nawet jeżeli zapomnimy drukarki wyłączyć, to po prostu ona po pewnym czasie sama się wyłączy. Jestem też zdania, że drukarka powinna być przede wszystkim smart. A co to znaczy smart? Musi się łączyć z Wi-Fi i musi być do niej dostęp za pomocą aplikacji mobilnej na telefon. No i co nam to daje? Ano przede wszystkim komfort i wygodę, a także to, że po prostu nie tracimy czasu. A mówię o tym dlatego, że jeszcze kilka lat temu używałem drukarki podpinanej na USB, która działała tylko z komputerem, na którym były zainstalowane sterowniki, a o drukowaniu z telefonu można było jedynie pomarzyć. Ale jeżeli ktoś nie chce korzystać z aplikacji, z tych dobrodziejstw technologii i drukować czy to dokumentów, czy to zdjęć właśnie za pomocą kilku kliknięć palcem na smartfonie, no to wiadomo, Wi-Fi pozwala także na połączenie się z taką drukarką z dowolnego innego urządzenia właśnie po sieci. Czy to jest komputer, czy to jest tablet, czy jakieś jeszcze inne urządzenie. Jeżeli tylko jesteśmy podpięci do sieci, no to Możemy po prostu drukować. Jak mówiłem, czasami drukujemy scenariusze do odcinków, no i oczywiście nie zawsze to jest po prostu tekst czarno na białym, ale czasami coś tam sobie pozaznaczamy, czy wrzucimy jakieś obrazki. Kiedy wrzucicie to do apki, klikacie drukuj i dzieje się magia, również w kolorze, nie tylko na czarno-biało, no bo przecież mamy 4 tusze. Jest tutaj także taka funkcja drukuj w dowolnym miejscu. No i co to oznacza? Ano to, że możemy po prostu z dowolnego miejsca na świecie faktycznie z takiej drukarki drukować. Funkcja nazywa się Print Anywhere i jest dostępna w apce HP Smart. Dzięki niej, nawet jeśli będziecie poza domową siecią Wi-Fi, czyli w zasięgu danych komórkowych, to będziecie mogli wysyłać zdalne zadanie drukowania do drukarki, która to znajduje się w waszym biurze czy domu. Jest też takie zabezpieczenie, które powoduje, że można udostępniać w ogóle różnym innym użytkownikom taką drukarkę, ale drukować będą mogli dopiero wtedy, kiedy podejdą do drukarki, ona się połączy z telefonem, żeby wykryła, że telefon jest w pobliżu. No i co? Mamy wydrukowane. Jak widzicie, w kolorze jest. No i chyba nawet w spoko jakości się wydrukowało, ale jakości zdjęć w kolorze nie ma co sprawdzać na takim zwykłym papierze. Trzeba to zrobić, drukując zdjęcia na specjalnym papierze fotograficznym. Robimy zdjęcia telefonem i te wspomnienia przemijają, a taka fizyczna kopia jest fajniejsza i za pomocą takiej drukarki atramentowej taką fizyczną kopię zdjęcia możemy zrobić. Wyciągamy zwykły papier, no i wrzucamy papier foto. Jak szybko można zmienić zdjęcie z telefonu w jego fizyczną kopię? No, zobaczmy. Wchodzimy w opcję udostępnij, no i wybieramy aplikację HP Smart. Teraz możemy zobaczyć, czy wszystkie ustawienia się zgadzają. Możemy też chociażby wziąć i rozszerzyć to zdjęcie, żeby ładnie było na całym naszym papierze. Pozostało nam kliknąć drukuj, no i zaraz zdjęcie, które tutaj widzimy, powinno znaleźć się tutaj. A wy którą wersję wybieracie? Fizyczną czy cyfrową? Dajcie znać w komentarzu. No i dzień w Technostrefie dobiega końca, a w dzisiejszym dniu pomogła mi drukarka HP Smart Tank 580, a link do tej drukarki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat tego w zasadzie urządzenia wielofunkcyjnego, to koniecznie napiszcie w komentarzu pod tym filmem, a sprawdźcie także tutaj inny nasz film. No i do zobaczenia w kolejnym dniu. Na razie.